Wielu ludzi zastanawia się, czy anioły naprawdę istnieją, czy to tylko legenda, czy może rzeczywiście są częścią rzeczywistości, którą opisuje Biblia? W Biblii anioły są obecne od początku. Pierwszy raz pojawiają się w Księdze Rodzaju, kiedy aniołowie odwiedzają Abrahama, aby przekazać mu Boże poselstwo. Zawsze pojawiają się, aby przekazać ważne wiadomości lub spełniać wolę Boga. Aniołowie są również posłańcami Boga. W Nowym Testamencie anioł Gabriel pojawia się przed Maryją, aby ogłosić jej, że zostanie matką Jezusa. Anioły pełnią także rolę pocieszycieli. W ogrodzie Getsemani, w chwili cierpienia Jezusa, anioł pociesza go i umacnia w modlitwie. Anioły także pełnią rolę świadków Bożych wydarzeń. To one ogłosiły zmartwychwstanie Jezusa kobietom przy pustym grobie. Choć anioły są niewidzialne dla naszych oczu, ich rola w historii zbawienia jest niezaprzeczalna. Dają nam nadzieję, pocieszenie i przypomnienie, że Bóg nie zostawia nas samych. Bo On swoim aniołom dał rozkaz, aby cię strzegli na wszystkich twoich drogach. Psalm dziewięćdziesiąt jeden, jedenaście. Biblia mówi wyraźnie, anioły są częścią Bożego planu, są realne i pełnią rolę, której nie można zignorować. To, czy je widzimy, nie zmienia faktu, że są z nami, gotowi, by służyć. Zgadzasz się, że anioły pełnią ważną rolę w naszym życiu? Daj amen w komentarzu.